Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię do trzeciej części półtoragodzinnej praktyki jogi. Skupimy się na rozluźnieniu i rozciągnięciu ciała. Ta praktyka zbudowana jest tak, aby wszystkie jej części móc wykonać w całości pod rząd lub każdą część wykonać oddzielnie, w zależności jakie masz potrzeby i ile masz czasu. Wskakuj na matę i zaczynamy. Zacznij w pozycji dziecka. Usiądź na piętach, wydłuż kręgosłup i skieruj ręce do przodu. Rozluźnij czoło na macie i daj sobie chwilkę, aby połączyć się ze swoim oddechem. Przejdź teraz do pozycji sfinksa. Połóż miednicę na macie. Łokcie trzymasz pod ramionami. Zaangażuj nogi, pośladki, łopatki ściągnij do kręgosłupa i w stronę miednicy. Postaraj się kierować mostek do przodu i do góry. Dzięki temu wydłużysz kręgosłup. Łokciami robisz taki ruch, jakbyś chciała wsunąć je pod siebie. Zegnij teraz lewą nogę w kolanie i lewą dłonią chwyć za stopę. Przyciągasz piętę w stronę pośladka. Jeżeli odczuwasz jakiś dyskomfort w odcinku lędźwiowym, to możesz położyć się na macie. A jeżeli jest to dla Ciebie komfortowe, to zostań na prawym przedramieniu. Uaktywnij lewy pośladek. Postaraj się trzymać kolana w miarę blisko siebie. Postaraj się nie zapadać tutaj w prawym barku, tylko aktywnie odpychać się łokciem od maty. Następnie rozluźnij stopę i skieruj lewe kolano na lewą stronę pod kątem prostym. I tutaj ponownie, jeżeli wszystko jest ok w dolnych plecach, możesz zostać na przedramionach, ale jeżeli cokolwiek niefajnego czujesz w odcinku lędźwiowym, połóż brodę na macie. W tej pozycji staraj się przyciągać lewe biodro w stronę ziemi.
Następnie prawą dłoń połóż na lewym kolanie, a lewą dłoń połóż na odcinku lędźwiowym. Czyli tak delikatnie skręć tutaj kręgosłup. Jeżeli wszystko jest ok w szyi, możesz pozostawić uniesioną głowę. Z każdym wdechem starasz się wydłużać kręgosłup, z wydechem delikatnie pogłębiać skręt, kierując lewą łopatkę do kręgosłupa. Skieruj teraz lewe ramię do maty, ugruntuj je, a lewą rękę wyciągnij na lewą stronę. Jeżeli to spowoduje, że Twoje lewe kolano uniesie się z nad maty, jest to jak najbardziej ok. Najważniejsze jest to, aby lewe ramię było dociśnięte do ziemi. Wyjdź teraz ze skrętu i lewe kolano przyciągnij do klatki piersiowej. Prawa noga zaangażowana pozostaje na ziemi. Postaraj się docisnąć tu odcinek lędźwiowy do maty, rozluźnić ramiona. Przejdźmy teraz do pozycji półszczęśliwego dziecka. Kolano kierujesz do boku, lewą dłonią chwytasz za zewnętrzną krawędź lewej stopy. I dociskając dłonią do stopy, twoje kolano stopniowo zacznie zbliżać się do maty po lewej stronie ciała. Nie pozwól, aby twój prawy pośladek oderwał się od ziemi. Wyjdź teraz z pozycji i wyprostuj lewą nogę na tyle, ile możesz. Złap za tył uda i porób kółeczka lewą stopą. Najpierw w jedną stronę, w drugą stronę. Teraz utrzymaj stopę flex, pięta wypchnięta w stronę nieba i przyciągnij lewą nogę możliwie jak najbliżej swojego ciała. Postaraj się rozluźnić tutaj ramiona. Następnie puść nogę, pozostaw ją uniesioną, weź wdech i z wydechem wyprostowaną nogę skieruj na prawą stronę, do skrętu. Stopą chcesz sięgnąć w stronę prawej dłoni.
I teraz będziemy wychodzić z tej pozycji, przekładając się przez prawy bok do leżenia na brzuchu. Lewa noga jest cały czas skierowana do boku. Poczujesz teraz rozciąganie wnętrza uda. Staraj się tutaj kierować zewnętrzną krawędź stopy w stronę ziemi. Weź tutaj ostatni wdech i na wydechu powolutku wyjdź z pozycji do leżenia na brzuchu. Ułóż ręce do boku zgięte pod kątem 90 stopni i połóż prawy policzek na macie. Unieś lewą nogę do góry i skieruj ją na prawą stronę. Lewą dłoń możesz położyć przed sobą na palcach i odpychaj się nią od maty, aby pogłębić skręt kręgosłupa. Prawe ramię kieruj w stronę maty. Jeżeli ta pozycja jest dla Ciebie zbyt intensywna, to prawą rękę możesz wyprostować. Będzie wtedy nieco delikatniej. Wyjdź teraz z pozycji i przejdź do pozycji sfinksa. Łokcie pod ramionami, skieruj mostek do przodu i do góry. Możesz spróbować tutaj wyprostować ręce pod warunkiem, że nie czujesz presji w dolnych plecach. Napnij tutaj mocno pośladki, wydłuż kręgosłup. I połóż się teraz na macie. Zegnij prawą nogę i prawą dłonią chwyć za stopę, przyciągając piętę do pośladka. Możesz tutaj położyć się klatką piersiową na macie lub pozostać na lewym przedramieniu. Prawy pośladek pozostaje napięty, przyciągasz prawe biodro do ziemi. Zwróć uwagę na to, aby kolana były możliwie jak najbliżej siebie. Rozluźnij teraz stopę i skieruj prawe kolano na prawą stronę, do kąta prostego. Pozostajesz tu na przedramionach, jeżeli wszystko jest ok w dolnych plecach, a jeżeli czujesz jakieś napięcie, to połóż się na macie. Prawe biodro przyciągasz do maty, a jeżeli jesteś na przedramionach, to jeszcze aktywnie odpychasz się nimi od ziemi, wydłużając kręgosłup.
Powolutku wyjdź z pozycji i lewą dłoń połóż na prawym kolanie. Prawą rękę na odcinku lędźwiowym. Z każdym wdechem starasz się wydłużyć kręgosłup, a z każdym wydechem pogłębić skręt, kierując prawą łopatkę do kręgosłupa. Przejdź teraz do skrętu, kładąc prawe ramię na ziemi. Prawa ręka wyciągnięta na prawą stronę. Jeżeli prawe kolano uniosło Ci się z nad ziemi, jest to ok. Najważniejsze w tej pozycji jest to, aby prawe ramię było przyklejone do ziemi. Głowę kierujesz w prawą stronę. Wyjdź teraz ze skrętu i skieruj prawe kolano do klatki piersiowej. Dociśnij dolne plecy do maty, lewa noga pozostaje aktywna na ziemi. Skieruj teraz kolano na prawą stronę i złap za zewnętrzną krawędź stopy. Dociskaj dłonią do stopy, tak żeby prawe kolano zbliżało Ci się do maty po prawej stronie. Lewe biodro nie odrywa się od ziemi. Pozycja półszczęśliwego dziecka. Wyjdź teraz z pozycji i wyprostuj nogę. Możesz złapać za tył uda i pokreślić duże kółeczka stopą. Najpierw w jedną stronę i w drugą stronę. Następnie zatrzymaj, stopa flex, pięta wypchnięta i przyciągasz nogę w kierunku klatki piersiowej. Ramiona pozostają rozluźnione. Następnie puść nogę, ręce skieruj do boku. Weź wdech i z wydechem wyprostowana noga idzie na lewą stronę, w stronę lewej dłoni. Głowę skieruj na prawą stronę. Następnie przekładając się przez lewy bark, połóż się brzuchem na macie, cały czas mając wyprostowaną prawą nogę do boku. Brodę połóż na dłoniach i chwilkę pozostań w tej pozycji. Zewnętrzną krawędź prawej stopy staraj się kierować w stronę maty.
Ostatni wdech i na wydechu wyjdź z pozycji. Skieruj teraz ręce do boku, zgięte pod kątem 90 stopni. Lewy policzek na macie, z wdechem unieś prawą nogę i z wydechem przełóż ją na lewą stronę. Prawą dłoń połóż na palcach i odpychaj się nią od ziemi, aby pogłębić skręt. Lewy bark kierujesz w stronę ziemi. Powolutku wyjdź z tej pozycji, połóż się na brzuchu. Skieruj teraz prawą rękę na lewą stronę, lewą rękę na prawą i rozluźnij tutaj głowę. Jak dasz radę, połóż czoło na ziemi. Poczujesz tutaj rozciąganie ramion. Powoli wyjdź z pozycji, zmieniając skrzyżowanie rąk. I pozostań chwilkę w tej pozycji, starając się rozluźnić ramiona. Ostatni wdech i na wydechu wyjdź z pozycji. Przełóż się do leżenia na plecy. Połącz stopy razem i kolana skieruj do boku. Podwiń kość ogonową i dociśnij dolne plecy do maty. Brodę skieruj w stronę klatki piersiowej. Ramiona rozluźnij. Pozwól, aby kolana swobodnie opadały do boku. Postaraj się rozluźnić tutaj biodra.
Wyprostuj teraz nogi i przejdź do siavasany. Pozostań w tej pozycji tak długo, jak tylko potrzebujesz. Możesz również przejść do praktyki relaksacji, która pojawiła się na ekranie. Bardzo Ci dziękuję. Namaste.